Hej, witam na moim kanale. Dzisiaj testuję coś, co może przydać się zarówno kierowcy, jak i rowerzyście. Pudło jest całkiem duże. O pompce do kół i nie tylko. To jest pompka, którą otrzymałem od firmy CYCPLUS o oznaczeniu A L siedem. Coś takiego. Ale żeby nie było typowo reklamowo i nudnie, przetestuję ją, czy też porównam ją do czegoś takiego. Czyli takiej zwykła pompka, czy też kompresor, pompka, kompresor, zwał jak zwał, który otrzymujecie dzisiaj w większości nowych samochodów, bez koła zapasowego, czy też do dopompowania. Macie coś takiego w bagażniku i porównam to pompując koła z samochodu oraz koła roweru. Zobaczymy, która pompka poradzi sobie lepiej, ale nawet jeżeli to będzie szybsze, to tak naprawdę ta druga pompka będzie bardziej praktyczna. Dlaczego? Zostańcie ze mną, a za chwilę wszystko pokażę. Dobra, słuchajcie, zacznijmy może od tak zwanego unboxingu, czyli otwórzmy sobie kartonik. Tak jak widzicie, na tym kartonie macie zdjęcie pompki z wyświetlaczem i to jest coś zupełnie innego w stosunku do takiej taniej, zwykłej pompki <clears throat> elektrycznej ze zwykłym manualnym zegarem. Do tego zaraz wrócę. Otwieramy box. Też moim zdaniem chyba ta pompka, która jest w kartonie, jest większa od tej drugiej. No ale coś za coś. Kartonik odrzucamy. Muszę sobie poradzić jedną ręką. Tak wygląda pompka, która, no zobaczcie, no ona jest grubsza tak naprawdę od tej, od tej pompki. Jest grubsza, szersza, dłuższa. Tak to możemy sobie porównać. O, w ten sposób. Tak jak widzicie, no jest, no jest zdecydowanie, zdecydowanie bym powiedział, większa. Jeśli chodzi o wagę, no ta jest tak na rękę, no to ta jest też cięższa, ta jest lżejsza. No okej, co my tutaj mamy? Mamy ładowanie tej pompki z U S B albo z kabla podłączonego do zapalniczki, też możemy tak zrobić, też, czy też do ładowarki. Okej. Z tej strony mamy latarkę. To jest jedna wentylacja, drugi otwór wentylacyjny oraz tu z tej strony otwieramy do wszystkich gadżetów, kabla bez ładowarki oraz dodatkowych przejściówek. Do tego zaraz wrócę. Teraz tak, um, uruchamiamy ją jednym przyciskiem. Czekamy chwilę. Tak to, tak to tutaj wygląda. Trochę lata mi tutaj to w tym, w tej kamerze, ale mam nadzieję, że to widać. Na górze widzimy wartość, ile mamy powietrza, czy w barach, w P S I i tak dalej. W oponie, którą podłączymy do tej pompki, symbol roweru.
Mm, mamy tak, naciskając to, możemy przejść do skutera, samochodu oraz piłki, czy też jakichś tam urządzeń. Co ciekawe, każda z tych ikon osobnego sprzętu może być regulowana. Tutaj możemy sobie wyregulować, jaką wartość chcemy. Dla piłek to jest trzydzieści max, rower sześćdziesiąt, o sto P S I nawet, ok. Skuter chyba też będzie stówka, też. I samochód też jest stówka max. Jest latarka, no, w ten sposób świecąca. Taki dodatkowy gadżet i tyle. Dobra, jeśli chodzi o tą pompkę, no to to jest standard. Tutaj z tyłu mamy kabel dwanaście wolt oraz typowy wężyk do podłączenia, do wkręcenia się do opony. Dwie opcje, opcja samochodowa i rowerowa, jeżeli jesteśmy na kablu i mamy tutaj jakieś podłączenie. Może tu coś jeszcze było, ale już tutaj nie ma, na samej górze. Dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, to jest, to jest poka- Dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, mam nadzieję, że to widzicie. Ok, obraz nam skacze, no ale to jest problem z kamerką GoPro, nie z wyświetlaczem. E, wartości napompowania kół. Mam tutaj trzydzieści pięć i pół, trzydzieści pięć i trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć i osiem, nieważne, tak czy inaczej. E, zajmę się tym kołem tej od strony kierowcy, czyli mamy tak trzydzieści pięć przecinek pięć P S I i zejdziemy sobie do wartości dwudziestu. Mam nadzieję, że jak podłączę pompkę, to ona pokaże mi dokładnie to samo. Tak jak mówiłem wcześniej, zejdę do wartości powiedzmy tam dwudziestu, bądź też dwudziestu pięciu i następnie zobaczymy, w jakim czasie dopompuję do trzydziestu pięciu, do tej samej wartości trzydzieści pięć przecinek pięć. I zrobię to tymi dwoma pompkami. Postaram się to zrobić jak najdokładniej i zobaczymy, e, która pompka będzie szybsza, a następnie zrobię to samo z rowerami, czy też z oponą, oponą rowerową. Dobra, mamy prawie dwadzieścia, dziewiętnaście przecinek dziewięć i zaczynamy. Pokazuje nam dwadzieścia przecinek pięć. Myślę, że to dobrze widać. I nastawiamy sobie na... Nastawię tutaj na trzydzieści sześć, nie wiem, czy to widać. Tak, żeby pokazało nam później wartość pomniejszoną tej połowę, czyli wartość do trzydziestu pięciu i pół.
Dobra, tak jak widzicie, mam teraz dwadzieścia i trzy P S I. I teraz wypróbujemy sobie tą pompkę. Próbowałem zrobić do dziewiętnaście przecinek dziewięć, ale to już naprawdę nie jest wielka różnica. Tutaj będę musiał mieć tak mniej więcej, to by wyszło tak plus minus, no to jest manualny, zwykły taki wyświetlacz. Czyli tej precyzji pełnej nie będzie, no ale to będzie coś około dwa i pół bara. No okej, lecimy z tematem. To już w ogóle pokazuje nam całkiem inaczej. Tak jak widzieliście, zwykły taki kompresor, o, coś takiego. Po pierwsze jest wolniejszy od tej pompki, od tej. Po drugie, macie te kable nieszczęsne, które trzeba przy złej pogodzie zamknąć, zatrzasnąć, docisnąć drzwiami w ten sposób. Na pewno teraz te kable tak ładnie się nie ułożą wewnątrz tej ciasnej przegrody, jak to było przed zastosowaniem tego urządzenia pierwszy raz. Pokażę Wam, jak działa ta pompka na rowerze. Nie będę tu już przychodził z rowerem, tylko po to, żeby pokazać, jak będzie wyglądało pompowanie tą pompką, która i tak jest wolniejsza od tej przenośnej. Ta przenośna jest, nie jest tak głośna, ta jest głośniejsza. Ta przenośna pracuje stabilnie, ta cała dygocze, trzęsie się. Nie wygląda to zbyt dobrze.
Też jest mniej precyzyjna. Ok, może ten czujnik ciśnienia nie jest tak precyzyjny jak w samochodzie. Może ten w samochodzie nie jest precyzyjny, bo była tam różnica chyba tego jeden zero przecinek sześć P S I, czyli niewielka różnica, ale to było jeszcze mniej precyzyjne, ponieważ to pokazywało grubo poniżej dwudziestu P S I, czyli to było jakieś jeden przecinek może osiem bara. Bar, bara. Tak więc idę teraz podłączyć tą pompkę do roweru i pokażę Wam, jak szybko ta pompka napompuje, e, koło roweru. Ja już to robiłem na rolce, jeżeli ktoś oglądał, no to, no to, no to już wiecie, jeżeli nie, no to zapraszam. Tak czy inaczej zrobię to raz jeszcze i pokażę w tym wideo. Spróbujmy teraz napompować oponę z roweru. Jest tak zwany Fat Tire, to jest rower Engwe E dwadzieścia sześć. Tak jak tutaj widzicie, mm, dwadzieścia P S I, e, czyli jeden przecinek cztery bara. W ten sposób. Tak więc ro-, koło jest teraz o tak, no prawie flak, prawie. Podłączymy pompkę i zobaczymy czas pompowania. Postawiłem na dwadzieścia jeden P S I, jest ikona roweru, trzy i pół P S I w środku. Wewnątrz opony i lecimy. Słuchajcie, no i tak już podsumowując, ja powiem w ten sposób. To urządzenie, które mi wysłali, jest całkiem fajne. Ma to tak naprawdę wiele zastosowań. Dużo przejściówek, którymi możemy napompować wiele różnych urządzeń, wiele różnych kół. Po drugie, ciszej pracuje niż taka zwykła, tradycyjna, e, pompka, którą macie w samochodzie na gniazdo dwanaście wolt. Po trzecie, pracuje to stabilnie. Po czwarte, może nie jest lekkie, bo to ma ponad kilogram, ale wozić to w samochodzie możecie. Jest to na pewno lepsze niż taka pompka na kablu, którą nie użylibyście w większym samochodzie typu van, bo też pracowałem kiedyś na vanie i był z tym problem, ponieważ pomimo tego, że tam była bateria, jeszcze w tej nie ma baterii. Tamta posiadała baterię, to jednak ona nie doładowała mi nigdy koła tak jak ja, tak jak ja bym chciał. Ta pompka ze z tego CYCPLUS <laughs> jest o wiele lepsza, wydajniejsza, bardziej precyzyjna, mnóstwo ustawień i taka jest moja ocena tej pompki. Ja z tej firmy otrzymałem jeszcze gadżety do roweru, które Wam pokażę przy następnym wejściu i zobaczymy, jak to działa w porównaniu z licznikiem, czy też z wyświetlaczem z rowera. Ile zrobię mil, czy też kilometrów, mm, i wiele innych parametrów. No dobra, to tyle jeśli chodzi o dzisiejszy gadżet. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapa w górę. Zapraszam do sekcji komentarzy. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i komentujcie, bo tylko w ten sposób kanał może się rozwinąć, tak jak mój główny kanał Auto Start Test. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę, dbajcie o siebie i w tym przypadku wasze gadżety.